Jak nasi wystartują. Start na tym torze jest bardzo ważny. I zielonogórzanie. Obaj zawodnicy ZKŻ-u Polmos na czele. W kasku białym prowadzi Rafał Kurmański, tuż za nim Grzegorz Kłopot. No ale znów pasywna jazda Grzegorza Kłopota. No może ma trochę gorszy motocykl, spada nasz zawodnik przez moment na czwarte miejsce, teraz jedzie jakoś trzeci na szczęście. Udało mu się ponownie wyprzedzić Grzegorza Knapa. Kurmański znakomicie, chociaż mocno, mocno atakuje go starszy o 8 lat Piotr Markuszewski. Ciągle Rafał Kurmański. Spojrzał, gdzie jest Markuszewski, nasz zawodnik. Kłopot na trzecim miejscu. Mocno atakowany przez rozpędzającego się Knapa, a Kurmański, Markuszewski do końca toczą pojedynek o zwycięstwo. No już nie da sobie odebrać tej przewagi. Rafał Kurmański przyjeżdża jako pierwszy przed